Wchodzisz do kawiarni z telefonem w kieszeni. Nie połączyłeś się z ich Wi-Fi, ale sieć może już wiedzieć, kim jesteś. Jak? Nasłuchuje tajnych pytań twojego telefonu. To jest sonda Wi-Fi. Wi-Fi Probe Request. Twój telefon nieustannie nadaje nazwy wszystkich sieci Wi-Fi, którym kiedykolwiek zaufał. Domowe Wi-Fi, sieć biurowa, dom mamy. Wykrzykuje te nazwy w eter, pytając: jesteś tu? Urządzenie nasłuchujące może przechwycić tę listę, a ponieważ twoja specyficzna kombinacja poprzednich sieci jest unikalna, działa ona jak cyfrowy odcisk palca. Nie potrzebują twojego imienia. Wystarczy, że codziennie o 8 rano zobaczą przechodzący odcisk palca dla domowe Wi-Fi i sieć biurowa, aby wiedzieć, że to ty. Zostało to słynnie zademonstrowane w żarcie, w którym urządzenie rickrollowało ludzi, odtwarzając piosenkę za każdym razem, gdy zidentyfikowało telefon znanej osoby. Ale prawdziwym zagrożeniem nie jest piosenka, jest nim zniszczenie twojej anonimowości. To prowadzi do fundamentalnego pytania o naszą prywatność. Jeśli twój telefon nieustannie nadaje historię twoich zaufanych miejsc, czy w ogóle możliwe jest bycie naprawdę anonimowym w miejscu publicznym?